Nie wchodząc w zakres kompetencji mojego szanownego rozmówcy, ale to zdaje się, któryś z klasyków lewicy stwierdził, że walka frakcyjna z czasem staje się ważniejsza i ostrzejsza niż rywalizacja między partiami czy klasami społecznymi. Prześledzimy dzisiaj, jak skutki tej starej, dobrej stalinowskiej zasady realizowane są w lubelskim życiu politycznym. Spojrzymy jak zwykle z prawej i z lewej strony. To jest konserwatywna trybuna, odcinek dwudziesty szósty. Już witają Państwa Konrad Rękas.
I Szymon Martys.
No właśnie, z jednej strony to lepiej mieć ponoć swojego wroga niż oswajać cudzego. Z drugiej chyba przesadzono z tym szukaniem wrogów i w Platformie, i w PiSie. Nie wiem, czy Państwo zauważyli, wczoraj na naszej antenie w lublin kropka com kropka p l live poseł Stanisław Żmijan nie wytrzymał, wygarnął kolegą partyjnym już po całości, poszedł po czarnych, jak to się ładnie mówi. Dostało się wszystkim, nawet sztabowi wyborczemu. Widocznie poseł Żmijan przeoczył, że kieruje nim przecież człowiek, członek jego frakcji, a więc Krzysztof Grabczuk. Oberwało się Karpińskiemu, oberwało się Żukowi, co skądinąd serdecznie pochwalamy. Chociaż nie podoba nam się, że wynika to z niskich intencji, bo niskich intencji nie pochwalamy. Podobna sytuacja jest w PiSie, ale o tym za chwilę. No, co myślisz o tej wojence w Platformie?
No, obaj wiemy, bo obaj działaliśmy lub działamy w partiach politycznych, więc wiemy, że walki frakcyjne są na porządku dziennym w każdej partii, nawet takiej, która realnych szans na sprawowanie władzy nie ma.
No, w takich szczególnie często.
Ale tak, a w lubelskiej, ale w lubelskiej Platformie to już obserwujemy od dosyć dawna. Ta walka już naprawdę przybiera rozmiary chyba dosyć groteskowe, dlatego że takim apogeum myślę, że, że, że tej walki były wybory do Parlamentu Europejskiego, gdzie co akurat Żmijan słusznie zauważa, była jedna z chyba słabszych list Platformy w, w, w ostatnim czasie.
Z jakąś panią Peposzką, która dostaje pięćset głosów.
Wy, wy, wymyślona chyba zupełnie na poczekaniu, nie, nie wiadomo, już nie, nie, nie wspominam w ogóle o Michale Kamińskim, który wciąż jednak jest nawet dla Żmijana widzę tematem tabu, dlatego że Żmijan mówi, że, że to jednak była dobra kandydatura i tak dalej.
Tylko nie wyszło.
Tylko nie wyszło, tak, tak, bo, bo, bo reszta listy była zła. No i kandydatura Kamińskiego była dziwaczna i reszta listy była zła z kandydatem Tarasem, który nie kandydował lub kandydował, zależnie od pory dnia lub nocy. A dzisiaj mamy po prostu apogeum tych, tych walk. No przez, przez...
Zresztą zatrzymajmy się przy liście europejskiej. Zwróćmy uwagę, że sama frakcja Żmijana do tych wyborów poszła podzielona, więc frakcja, podfrakcje we frakcji nastąpiły, bo wicemarszałek Sobczak i jego ekipa dzielnie tam nosiła koszulki i ulotki Michała Kamińskiego, przez reszta frakcji darła innych kandydatów, popierała wyłącznie Krzysztofa Grabczuka, który oszczędzał siły i pieniądze na wybory samorządowe, tymczasem okazuje się, że no może nie mieć okazji tych sił i środków spróbować.
No, Grabczuk to chyba naj, naj, największa też niespodzianka. Znaczy dla, dla osób, które może takiej kuchni politycznej nie znają, to, że może spadnie na liście, a może nawet z niej wyleci, także okręg chełmski jest w tym momencie w ogóle w, w Platformie Obywatelskiej na Lubelszczyźnie zupełnie nieobsadzony.
No, nie ma tam kandydata na prezydenta również, ale nawiasem mówiąc, myślę, że najbardziej jednak z tym wszystkim zaskoczony jest sam wicemarszałek Grabczuk, który tym swoim powiatowym, urokiem powiatowego podrywacza przez kilka kolejnych kampanii jakoś przechodził w miarę bezboleśnie. No tymczasem, wiesz Szymonie, w Chełmie jest dosyć popularna opowieść, że marszałek Grabczuk to jest jak ten żołnierz taki, który w czasie bitwy przechodzi z armii do armii, w zależności od tego, jak się przechylają siły walczących. I generałowie zawsze mają jednego oficera z lunetą, który patrzy, w jakim mundurze jest ten żołnierz, by wiedzieć, czy wygrywają, czy przegrywają. Marszałek Grabczuk też tak zawsze się przebierał. Tym razem nie zdążył, nie przeskoczył z tonącego statku Stanisława Żmijana na schodzący statek Włodzimierza Karpińskiego i Krzysztofa Żuka.
No właśnie.
No i teraz ponosi tego konsekwencje. Pierwszy raz nie wyczuł koniunktury.
I jeszcze jest ciekawostka z okręgiem tym podlubelskim, czy nadwiślańskim, jak jest nazywany, czy kraśnicko-puławskim, gdzie mamy kandydata Sobczaka, który nagle znalazł się na trzecim miejscu i to w mateczniku Włodzimierza Karpińskiego, czyli, że tak powiem, przeciwnej frakcji, więc nie wiem bardzo też, czemu to ma służyć. Rozumiem przeniesienie go z Lublina, natomiast przeniesienie go do okręgu, który jest matecznikiem, że tak powiem, innej frakcji, no jest, jest troszkę, jest troszkę dziwne.
Znaczy, mówimy o kandydacie Sobczaku, który wcale kandydatem w tym okręgu nie chciał być. Ja uważam zresztą, że minister Karpiński nie wykazał się poczuciem humoru. Kolego Włodzimierzu, błąd. Należało wicemarszałka Sobczaka przenieść do Białej Podlaskiej. Potem jak zbankrutował im tam P K S Biała Podlaska, byłby tam witany po prostu równie serdecznie, jak on witał kiedyś e, związkowców. Ale takich cudów było więcej. Na liście sejmikowej znalazła się ku swojemu zaskoczeniu Henryka Stojnowska, która chciała być na jedynce do, do Śródmieścia, do Rady Miasta.
Która nie chciała tam być, to...
Na, to zdradzimy trochę kuchni. Na posiedzeniu Rady Regionalnej e, zgłoszono Stroynowską. Poseł Żmijan powiedział, że ma pełnomocnictwa Stroynowskiej, wycofuje kandydaturę. Zrobiono przerwę, zadzwoniono po Stroynowską. Stroynowska powiedziała, że wycofuje pełnomocnictwo Żmijanowi. Proszę Państwa, no to jest nie kuchnia polityczna, to jest kuchnia groteski.
No zdecydowanie. No, tutaj jeszcze mamy sytuację też w okręgu zamojskim, gdzie przecież zamieniono kandydatów, gdzie wieloletnia radna straciła stanowisko na rzecz osoby, która raczej nie jest zbyt znana w, w okręgu. To samo okręg, okręg bialski, gdzie, gdzie lista w ogóle wygląda na to, że chyba mandatu nie weźmie w ogóle Platformy Obywatelskiej, więc no...
No i mamy transfer, mamy transfer. No muszę powiedzieć, że dla mnie taki dosyć... Nie, Celina Stasiak jest wprawdzie, Celina Stasiak jest jedną z tych kilku osób w Lublinie, które są generalnie no, niewybieralne, prawda?
A, no tak, tak, Celina Stasiak, oczywiście.
Włodzimierz Wysocki, Celina Stasiak, Darek Jedlina, no to są osoby, które po prostu, no choćby się, tak powiem, jak dotkną czegoś, to złota, złoto zmieniały i chodziły po wodzie i tak ludzie na nich nie zagłosują, bo będą wietrzyć jakąś lipę. Ale coś jest nie w porządku, kiedy szefowa Związku Nauczycielstwa Polskiego startuje z listy partii i jeszcze z poparciem dla prezydenta, no, którego zasługi w restrukturyzacji oświaty lubelskiej są łagodnie mówiąc kontrowersyjne.
Mhm. No to jest ciekawe, ale to w przypadku Związku Nauczycielstwa Polskiego już wielokrotnie były sytuacje no, dość kuriozalne, jeśli chodzi o działalność związkową i, i poparcie dla różnych sił politycznych.
Kuriozalne.
Kojarzenie tego środowiska dzisiaj z, całkowicie z S L D, tak jak kiedyś, jest raczej wspomnieniem niż, niż, niż realną sytuacją dzisiaj.
Ale to nawet nie chodzi o sympatie polityczne, tylko pytanie jest takie, czy związek będzie w stanie realizować swoje statutowe zadania obrony swoich członków i obrony...
No, jest, jest to dziwaczne. Myślę, że to po prostu kwestia e, z, woli i chęci samej Celiny Stasiak i jej ambicji politycznych, ponoć e, zaproszonej tam przez samego prezydenta Żuka na, na listę. No. Dlatego...
Każdy robi na swoje nazwisko, jak widać. Ale popastwiliśmy się nad Platformą, a przecież w PiSie jest jeszcze śmieszniej. Nie wiem, czy Państwo wyłapali, dlaczego raz Andrzej Pruszkowski jest piąty na liście, a raz jest pierwszy. Raz Grzegorz Muszyński kandyduje na prezydenta, a raz nie kandyduje. No bo PiSy też mamy dwa w Lublinie. Jest PiS posła Michalkiewicza, Andrzeja Pruszkowskiego i przyległości. I jest PiS senatora Czeleja, tam Mariusza Dekerta jeszcze i Grzegorza Muszyńskiego. I teraz pytanie, kto pierwszy dobiegnie do prezesa? Prezes jest nieduży, przecież go sobie nie rozerwał.
Mhm.
E, która lista tam trafi pierwsza, która prezes pierwszy przeczyta, ta będzie zaakceptowana. E, I partia, która te wybory chciała tutaj, zdaje się, wygrywać, na razie nie może skomponować listy wyborczej.
No tak, ale sam zauważę, że sytuacja jest tutaj jednak prostsza, dlatego że e, tu będzie jednak decyzja prezesa najważniejsza i to, to jest właśnie, e, to chyba jednak odróżnia.
A w Platformie prezes wyjechał.
Tak, prezes wyjechał, gdyby był, no to pewnie by to opanował, natomiast dzisiaj mamy sytuację jednak takiego e, po trosze bezkrólewia przed, przed wyborami, więc y, może dlatego te frakcje tak się uaktywniły ostatnio, zwłaszcza frakcja Karpińskiego, która sobie na, na dużo pozwala, bo przypomnijmy też jeszcze, wracając do Platformy Obywatelskiej, tą tak zwaną dżentelmeńską umowę panów, którzy mieli sobie, ma, mie, mie, kandydat Żmijan miał wspierać, prawda, Karpińskiego za to, że no, zdecydował się jednak nie kandydować.
No, skonstatujmy więc, dżentelmeńskie umowy powinni zawierać dżentelmeni, no bo inaczej wychodzi, tak jak widać, no jak z pana się robi dziad, to jest fajny dziad, a jak z dziada pan, to pan jest dziadowski. No i to tyle, jeśli chodzi o dżentelmenerię Platformy. Nie pozdrawiamy. Yy, no PiSem się jeszcze myślę, że będziemy zajmować osobno, dlatego że sto pociech jeszcze nam ta partia, myślę, w tej kampanii przyniesie i jeszcze nie raz, nie, nie dwa będą się nawzajem tam wyrzucać, oskarżać.
Myślę, że tak. No,
No taka jest logika centroprawicy w Polsce, że najpiękniej im wychodzi moralne zwycięstwo, czyli po ludzku mówiąc przegrane. Ale na razie przegrywają mieszkańcy i to wskutek tego, co wyczynia na odchodnym koalicja sejmikowa Platformy z P S L-em. No przyznam się uczciwie, że spodziewałem się jakiegoś takiego ożywienia, ale że się aż tak ożywią w, w szkodnictwie już takim zupełnym, to mi nie przyszło do głowy. Z jednej strony no, szkodzą, po prostu dewastują. Władeczek szkodzi, strasznie szkodzi, jak było w Nikosiudyzmie. To, co zrobiono ze szpitalem, robi się ze szpitalem kolejowym, to, co dzieje się w Muzeum Nadwiślańskim, to jest absolutny absurd, jakaś baba z partyjnego nadania niszczy jedną z najbardziej zasłużonych placówek kulturalnych w regionie. A równolegle, równolegle kto może, ten ucieka.
powołuje się nowych. Pan...
Wiecie Państwo, kto pierwszy ucieka z ukrętu, no więc ci, co uciekają, to mają teraz legitymację Platformy i P S L, nawet podobni, prawda? Tylko podobno szczury są bystrzejsze.
I zwiewają do instytucji, bo tam się będzie, myślą, że tam będzie wolniej wyrzucać będą, prawda? Kontrakty będą menedżerskie.
No tak, no i poniekąd dobrze myślą, dlatego że
Proszę Państwa, zwrócimy się do niektórych kolegów. Jak wam się wydaje, że z pięcioletnimi kontraktami nie da się was wyrzucić, to zostawcie to w rękach yy, następców. I nie wiadomo, czy was będzie wyrzucać PiS czy P S L, ale da się. Ja wam mówię, że się da.
wszystko się da, natomiast no jest to, jest to troszkę bardziej skomplikowane. Natomiast na dwie rzeczy chciałbym zwrócić uwagę, jeśli chodzi o te pomysły dotyczące służby zdrowia i, i kultury, które się teraz na, nagle, nagle pojawiły. Po pierwsze na, real, na brak realnej opozycji w sejmiku, dlatego że jeżeli chodzi o połączenie szpitali, to zarówno radni PiSu, jak i radni Lewicy wstrzymali się od głosu. Nie było tak naprawdę realnej opozycji wobec tego, tej kuriozalnej jednak sytuacji, gdzie...
Tutaj wpadają dwie sytuacje. PiS ewidentnie patrzy na działania Platformy i mówi, kurczę, my byśmy to robili to samo, to lepiej siedźmy cicho, niech lepiej oni to zrobią.
Tak, no i, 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 i może to jest, to jest z ich perspektywy to jest dosyć dobre, dobre rozwiązanie.
Natomiast S L D jest dogadane z Platformą, jest to dosyć tanio.
No, elektoratowi wytłumaczą, że, że nie mogli głosować przeciwko, bo nie, nie znali, jak, jak to powiedział, nie znali wszystkich szczegółów tej, tej, tej sytuacji, więc trudno im było ocenić. A natomiast no, wiadomo o to, o co chodzi. Chodzi o to, że, że, że pewnie sami robiliby dokładnie to samo. Natomiast no, jeżeli chodzi o Muzeum Nadwiślańskie, to jak zwykle jest, oczywiście winni są pracownicy, jak się okazuje, tak? Którzy, jak powiedziała pani, pani dyrektor, piją w pracy i chodzą na zakupy i to jest główne, i ona otrzymuje wiele, wiele, prawda, tutaj skarg na, na pracowników, więc ona musi ich wziąć przysłowiowo za mordę.
No, jak się ktoś, ale to jest typowe, typowe dla wielu dyrektorów z partyjnego nadania, ponieważ jak wiadomo, na kulturze i na służbie zdrowia zna się każdy, więc takie największe nieudoki idą właśnie do szpitali, teatrów, muzeów, filharmonii, no bo przecież tam nie zmarnują. Marszałkowie, którzy w życiu w teatrze to ostatni raz byli na przedstawieniu dziecięcym w przedszkolu, bo, bo, bo było obowiązkowe wyjście, więc nie zauważyli, że to są wielkie jednostki pracy, mające po kilkuset pracowników, mające duży majątek, którym trzeba zarządzać, wysyłają tam takie sieroty, które jak się nie znają na przedmiocie działalności, no to biorą się za dyscyplinowanie, sprawdzają, czy ktoś piętnasta dwadzieścia dziewięć w płaszczu nie siedzi.
No właśnie. Nie dość, nie dość, że nie znają się na przedmiocie działalności, to często nie znają się na, pod, na tak podstawowym dokumencie jak kodeks pracy. No i, i tu też mamy duży problem właśnie dotyczący Muzeum Nadwiślańskiego, bo to zarzucają pracownicy przecież yy, pani dyrektor, tak?
No, kultura ma to nieszczęście, że podlega w zarządzie województwa Krzysztofowi Grabczukowi, który z kultury to najbardziej lubi cyrk i gerlce roznegliżowane. A prawą ręką Krzysztofa Grabczuka jest Leszek Burakowski, który ma tylko jedną radę, go pytają o kodeks pracy, mówi kodeks podrzeć, ludzi wyrzucić, a związki rozwiązać.
Tak. To typowe myślenie, które w polskich elitach akurat mm, przynajmniej jest szczere, jeśli, jeśli o to chodzi.
No, Leszek Burakowski rozwiązał kiedyś całe województwo chełmskie, co, co to dla niego jedno muzeum, na pewno mu się przy współpracy marszałka Grabczuka uda. No oczywiście chyba, że marszałek Grabczuk wyleci z list wyborczych.
Właśnie, jeszcze.
Yy, natomiast szczury uciekają. Yy, przeglądałem się, co proponują marszałkowscy nadańcy W Centrum Spotkania Kultur. Spec od billboardów z ministrą Muchą został dyrektorem największej instytucji kulturalnej w regionie. No muszę powiedzieć, nie urzeka. Znaczy,
No generalnie tutaj jest też problem z tym, że no, z tego co słyszałem, koncepcja jest wydania dużo większej ilości pieniędzy jednak niż, niż, niż zakładano pierwotnie, więc no jak, jak widać też omijanie, omijanie konkursów, tak, czyli awansowanie, awansowanie ludzi, którzy po prostu pracują już w urzędzie, co, co umożliwia ustawa. No więc no to jest sytuacja takiego schyłkowego, czy schyłku końca kadencji. No to będziemy obserwować to, to do, do, do samego listopad, do samych listopadowych wyborów i, i myślę, że będziemy jeszcze o tym rozmawiać nie raz.
no z pewnością zresztą do wyborów zostały dwa miesiące. Jak Państwo chcą się trochę pośmiać, bo czegoś załatwić to się nie da, ale pośmiać się da. To zapraszam udać się do któregoś z urzędów marszałkowskiego albo miejskiego, sprawdzić, czy ktoś jeszcze pracuje. Znaczy, trochę się da załatwić, bo tam są trzy, trzykrotne przerosty kadrowe, czyli jedno, jedno zadanie zajmuje robi trzech urzędników, więc dwóch spokojnie może pójść rozdawać ulotki marszałkowi. Wielkiej straty to nie, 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 nie przynosi. No niemniej jednak zasada jest taka, że urzędy dwa miesiące przed wyborami, dwa miesiące po wyborach nie pracują. Więc nie chodzić załatwiać, można się iść pośmiać. Yy, urzędy nie pracują, ale i nie najlepiej jest z, no, z tymi przedsięwzięciami, które ponoć się już samorządom udały. Dosłownie dzisiaj przeczytałem sobie yy, wystąpienia pokontrolne Najwyższej Izby Kontroli, która sprawdzała medialne, między innymi nasze lublin kropka com kropka p l doniesienia o nieprawidłowościach w lubelskich liniach autobusowych i w Urzędzie Marszałkowskim w zakresie, w zakresie zarządzania P K S-ami, które nie wiadomo po co przejęto jeszcze za marszałkowania Grabczuka. I no niestety no wychodzi na nasze, czy zawsze musi wychodzić na nasze, no znowu się okazuje, że nie osiągano żadnych efektów, pieniądze wrzucono w błoto, stworzono posady prezesów i dyrektorów, a ludzi pozwalniano.
No o komunikacji to, roz, to rozmawialiśmy tutaj dosyć często i z, myślę, że cały czas z takimi samymi wnioskami, że w ogóle pomysłów na komunikację w całym województwie lubelskim nie ma, a spowodowało to między innymi taka, a nie inna polityka.
A jeździć się nie da.
To, że dzisiaj praktycznie w dużej części województwa, na przykład w moim rodzinnym Kraśniku, P K S-ów w ogóle nie ma. To już w, chociaż lubelskie linie autobusowe to jest jedno z tak naprawdę niewielu, niewielu miejsc, które, które ocalały. I mimo całych tych wszystkich kłopotów, które mają teraz, no to są i tak w dobrej sytuacji, bo duża część mieszkańców województwa jest pozbawiona jakiegokolwiek realnego dostępu do, do komunikacji, musi korzystać z, z prywatnych busów, które są często dużo droższe, więc no, ta sytuacja jest no, wołająca o pomstę do nieba, że, że użyję takiego sformułowania, bo, bo, bo to, co wyrabiano z, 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 z P K S-ami, no to jest
No przypomnijmy, P K S, P K S Biała Podlaska upadłość po to, żeby zrobić miejsce pod prywatną linię, tą samą, która miała przejąć linie autobusowe.
no coś, coś strasznego po prostu.
P K S Zamość całkowity wyprzedaż majątku i posady dla partyjnych funkcjonariuszy Platformy Obywatelskiej.
Tak jest.
L L A przygotowane do prywatyzacji, zresztą zdaje się, że jednak do tego dojdzie, bo w ostatniej chwili oferta tej firmy, która miała kupić, tylko że podstawionych teraz przez Hiszpanów, trafiła. I lubelskie dworce z nadwyżką tylko dlatego, że sprzedały dworzec południowy.
Tak, to dworzec południowy. Natomiast no, to, to jest do przewidzenia, że, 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 że akurat pomysłem naszych rządzących szanownych, lokalnych na, na zmianę tego stanu rzeczy jest prywatyzacja, która miała niby ułatwić funkcjonowanie, no, funkcjonowanie spółkom komunikacyjnym, tylko że no niestety nie biorą pod uwagę tego, że, że utrudni to życie mieszkańcom, którzy będą musieli za bilety dużo więcej płacić.
Czy nie była to prywatyzacja, tylko tak naprawdę uwłaszczenie na majątku i to jest, i to jest dopiero karygodne i godne zajęcia się nie tylko przez N I K, ale przez poważniejsze organy. Oczywiście, jak już ktoś normalny będzie na ich czele. Ale P K S-y, no to taka biedota, przecież na Platformę nie głosuje, tam P K S-em będą jeździć, prawda? Lotnisko mamy, się kręci, prawda? Jeden nasz narwany wicemarszałek, no przecież co drugi wpis na Facebooku e, sobie wpisuje, że mu się kręci. Jemu to się rzeczywiście może sporo kręcić. E, Ale no tak, lotnisko zdaje się zwija się, a nie rozwija, bo loty są zamykane. No. Traktowanie tego cały czas jako zbawienia dla Lubelszczyzny, nie jako zwykłego biznesu, który się może opłacić, a może się nie opłacić i pewnie długo się jeszcze będzie przynosił straty, no się właśnie mści.
No tak.
Ogłoszono to mesji- mesjańską misją, a to tylko firma.
Dobrze, yy, znaczy ja nie, nie uznając tej inwestycji jako jakoś szczególnie priorytetowe dla, dla Lubelszczyzny, uważam, że jeżeli już mamy lotnisko, no to dobrze, żeby ono po pierwsze realnie funkcjonowało, po drugie zapewniało tym mieszkańcom naprawdę dostęp do, do wielu kierunków y, potencjalnych lotów, tak? Y, Tutaj Świdnickie Stowarzyszenie na rzecz Stowarzyszenie na rzecz Rozwoju Powiatu Świdnickiego pra, praktycznie już, no, na razie się skończyło na obietnicach, ale wywalczyło stałe przejście graniczne i bardzo dobrze, cieszymy się z tego niezmiernie, tylko okazuje się, że znikają nam linie do Wrocławia i prawdopodobnie zostaną ograniczone linie do Gdańska.
Przejście graniczne stałe.
Więc mamy jeden krok w przód i dwa kroki w tył tak naprawdę ciągle, jeżeli chodzi o lotnisko. Ciągle mamy, okazuje się, że jeżeli coś już jest, coś już jest zrobione, coś, jest, coś się udało wreszcie, wreszcie zrobić na tym lotnisku, które jest, gdzie bardzo wiele złego do tej pory się, się jednak działo, no to nagle do następnego dnia mamy informację, że ktoś się nagle wycofał, że linie są nierentowne, że ludzie jednak nie, nie okazuje się, że nie, nie, chcą, nie chcą tak chętnie latać jak...
Ja w ogóle mam wrażenie, że lotnisku i portu, portowi lotniczemu w ogóle słu- nie służy ten cyrk, który jest wokół niego robiony. To znaczy nie jest on traktowany ani przez chwilę jako poważne przedsięwzięcie biznesowe i nie jest tak też odbierany przez naszych potencjalnych partnerów, przez linie lotnicze poważne, tylko non-stop cyrk polityczny.
Mhm, zdecydowanie.
Stworzenie dużego zakładu, no jeszcze z malutkiego lotniska, z niewielką ilością połączeń. Tam pracuje ponad dwieście osób A proszę zgadnąć, przez biurko którego wicemarszałka przechodziły wszystkie C V i z jakiej partii musiały być rekomendowane pracujących tam. No, za dużo cyrku, za dużo polityki, a za mało racjonalnego myślenia strategicznego, nie tylko biznesowego, ale także no, prorozwojowego dla regionu.
Warto, warto przypomnieć, co też lubelskie media zauważały kiedyś, że jedną z pierwszych decyzji, którą podjęli pracownicy, niewielka grupa pracowników, która akurat nie była zatrudniona tam po znajomości, to było założenie związku zawodowego, zresztą sierpień osiemdziesiąt. I to pokazuje też skalę tego, z czym mamy do czynienia, dlatego że no, no, to, byli, to była jedyna grupa ludzi, która tak naprawdę bała się tam o cokolwiek, jeżeli chodzi o... Są to głównie osoby, które pracują w ochronie na lotnisku, tak? Więc no, dzisiaj, dzisiaj mamy taką sytuację, że no, trudno przewidzieć, co, co będzie dalej z lotniskiem. Zadziwiające było to, że przez tyle czasu walczono tak naprawdę o podstawowe rzeczy, czyli na, na przykład o możliwość y, takich kierunków jak kraje Beneluxu, jak, jak Włochy, jak Ukraina, tak? Więc bardzo dużo czasu to zajęło.
Ważne z punktu widzenia i rynku pracy, i rozwoju biznesowego.
Tak jest.
Natomiast nie jest to oczywiście jedyny problem infrastrukturalny, nie jest to jedyny program transportowy. Ja myślę, że ten wicemarszałek, któremu się kręcił, któremu właśnie, którego właśnie wysłano na okręg yy, lubelski, ziemski, będzie mógł dalsze swoje sukcesy i zapowiedzi ogłaszać z tego jedynego przęsła mostu w kamieniu, które się udało do tej pory zbudować. Bardzo się tam będzie ładnie prezentował, tylko niech krzyczy w stronę Mazowsza, bo tam z tamtej strony drogi nie ma. Więc nawet jak ten most wybudują, to będzie można nim dojechać do, do Piachu.
Ale tam na P S L raczej głosują, także nie wiem, czy, czy, czy usłyszą.
No to niech sobie stanie gdzie indziej, w jakimś innym śmiesznym miejscu, bo on zawsze się ładnie, zabawnie komponuje. Proszę Państwa, no i widzicie Państwo, można bez trupa skończyć konserwatywną trybunę, chyba że trupa politycznego oczywiście. Pozdrawiamy Cię, Jacku. Szanowni Państwo, przepraszam jeszcze raz za opóźnienie dzisiejsze, ale ono wynika, jak widać, z nadmiaru wrażeń w regionie i z tego nadmiaru na pewno jeszcze nie raz będziemy do Państwa wracać. To była konserwatywna trybuna. Dziękuję Państwu. Konrad Rękas.
I Szymon Martus.
Do zobaczenia.
Do widzenia.